Ta czapka oznacza kuchenne rewolucje w Simsach. Oto Magda Gessler. Zastanawiacie się, z kim rozmawia? Z trójką dzieci ze swojej rodziny, z Julcią, która uwielbia jeść, uwielbia kolor różowy, z Antosią, która po prostu lubi się bawić i z nastolatkiem Leonem, który jest wegetarianinem, ekologiem i bardzo, ale to bardzo lubi naturę. Ta trójka dzisiaj będzie towarzyszyła nam w kuchennych rewolucjach. Niedawno był Dzień Dziecka i Madzia postanowiła razem ze mną, że dzisiaj przetestujemy restaurację, ale również pod kątem tego, czy nadają się one na przyjęcie dzieci, bo przecież nie sami dorośli simowie chodzą do restauracji. No hejka, prosicie mnie o kuchenne rewolucje już kilka tygodni. Czemu nie było? Bo nie zdobyliśmy 5000 łapek w górę pod ostatnim odcinkiem, a takie są zasady. Użyłam w tytule i na miniaturce w ostatniej części zakazanego na YouTubie słowa i dostałam mocno ograniczone zasięgi na tym odcinku. Właściwie w ogóle nie był on polecany, dlatego też było mało wyświetleń jak na tą serię i też mało łapek w górę. Jeśli lubicie tą serię, to zostawcie teraz łapkę w górę, docencie ją i wbijmy te 5000 błyskawicznie, albo osiągniemy jakąś chorą liczbę łapek w górę na pochybę algorytmowi YouTube'a. Więc bierzemy Madzię, dzieciaki i jedziemy do pierwszej restauracji, którą zrobiliście wy, moi kochani widzowie. Restauracja Kwiecisty Widelec. Dzisiaj tutaj będziemy właśnie sprawdzali jakość, obsługę i jak właściwie to wygląda. Będziemy przeprowadzali simowe kuchenne rewolucje w tej restauracji. Restauracja od Makapaka 3701. Pozdrawiam Cię, dzięki za zrobienie restauracji. Przypominam, że każdy z Was może zrobić restaurację, jaką chce. Może być przypałowa, okropna, straszna, może być cudowna. Jedyne, co musicie mieć, to rozszerzenie Zjedzmy na mieście, bo z tym rozszerzeniem właśnie możecie prowadzić restaurację i tworzyć restaurację w Simsach. Polecam Wam kupić na Instant Gaming, tam jest najtaniej i w ogóle są fajne promocje na rozszerzenia do Simsów. W opisie pod filmem i w komentarzu macie linka i sobie sami zobaczcie. A już tutaj widzę, że cechy tej restauracji to domowa atmosfera, kuchnia z duszą oraz orzeźwiająca bryza. Opis jest krótki. Restauracja w Kwiecisty Widelec. No dobrze, wejdźmy do środka. Widzę z zewnątrz, że jest bardzo ładnie. Jesteście gotowi, żeby wejść do środka? Ej, wow! Mnóstwo kwiatów, czyli pasuje nawet tytuł do całej reszty. Ej, jest ładnie kuchnia urządzona, pięknie dobrane są kolory, kelnerzy mają fajne ubrania, szef sali również. Tu są jakieś drzwi, wygląda na to, że nawet są osobne toalety. Widzicie, tutaj kwiaty przechodzą, czyli jakby dzieć się dostaje przez ściany. Tu jest wejście na taras. No zobaczymy, gdzie dostaniemy stolik. Magda właśnie weszła do środka. O, nie możemy podejść, czyli pierwszy minusik jest taki i nie tylko my, bo ta baba też ma problem, żeby podejść gdziekolwiek. O, ktoś nam zajął w ogóle stolik, Agnieszka Zadecka. No dobra, będziemy musieli poprosić w takim razie... Co?
Ej, serio, baba umarła ze starości w pierwszych sekundach po wkroczeniu do restauracji? Trauma dla dziecka murowana. Umarła jakaś losowa simka, seniorka ze starości. To się czasami zdarza w miejscach publicznych, ale nie spodziewałam się, że ten odcinek zaczniemy od śmierci. Teraz widzę, że Leon tutaj wbił i też już jest w obliczu śmierci. Ma popsuty humor, ale w sumie to nie jest wina restauracji, że ona sobie przyszła tutaj jako gość i umarła. Jest godzina 12:30, a my nie możemy się doczekać tego stolika i jest tutaj ogrom simów. Ja nie wierzę w to, że tu jest tak dużo simów. Czy wy widzicie, jaki tu jest tłok? Boże, wszyscy ryczą. Dobra, usiedliśmy do stolika i możemy teraz sobie coś zamówić, ale jest problem, bo nie ma nigdzie siedzonka dla małego dziecka. Także Antosia nigdzie nie usiądzie. Nie ma nawet żadnej kanapy. Może usiąść tylko wyłącznie na podłodze. Menu jest ciekawe, jest mało alkoholu, dużo jest soków, takie powiedzmy, że nawet dla dzieci przystosowane. Jedzenie bardziej dla dzieci, że jakiś jogurt, płatki, musli, owsianka. Gdzie są nuggetsy? Gdzie są nuggetsy dla dzieci? I widzę, że nie ma opcji, aby zamówić cokolwiek dla młodszego dziecka. Czyli po prostu może być tak, że w ogóle restauracje nie obsługują młodszych dzieci. Także sorry, Antosia, wygląda na to, że nic nie zjesz. Na kelnera czekaliśmy godzinę, także nawet długo, ale mają bardzo dużo osób, wszystkie stoliki są zajęte, a z tego co widzę, to jest jeden kelner. Jezu, ile ludzi! No zobaczcie, ile ludu tu przyszło do tej restauracji. I tu jest właśnie problem, nie jest zorganizowana poczekalnia. Simowie, dla których nie ma stolików, zamiast stać gdzieś przed restauracją, w poczekalni czy w holu. O, szybko dostaliśmy, a nie, to nie dla nas. To stoją wszyscy w kupie na sali. Dobrze, że nie dostaliśmy stolika tutaj, bo by nas okrążyli jak szarańcza. I w ogóle kuchnia jest też otwarta i jak widzicie, twórca nie pomyślał, żeby zamknąć kuchnię i w kuchni są ludzie, którzy przeszkadzają w tym momencie szefowej kuchni, która jest sama. Więc restauracja jest bardzo mała, a stolików jest mnóstwo. Co to kurde jest? Czemu jakiś człowiek znowu leży na ziemi? Przepraszam bardzo, czyżby kolejna osoba umarła tu ze To nie jest... Nie no, i wszyscy przyłażą teraz tam, gdzie my siedzimy. Nie, nie wierzę w to. Ej, to jest jakaś kpina i jakiś żart. Dlaczego dwie osoby umarły tutaj ze starości i dlaczego tu jest tak dużo simów? Przepraszam bardzo, nie życzę sobie umierania na kuchennych rewolucjach tak często. Ej, patrzcie, co się stało. Zrobiłam pauzę, a ta simka się kręci w koło swojej własnej osi. To jest naprawdę creepy. No i nasze dziecko ma traumę. Gdzie są wszyscy? Czy nikt się mną nie zajmuje? Gdzie ty jesteś w ogóle? Ej, ludzie cię zmiażdżyli. Ej, tu stoi nasze dziecko.
O nie, wyciąga do nas rączkę! Chodź tutaj! Ej, o nie, jakaś baba się nadepnęła! Leon, weźcie, wyjmijcie go stamtąd, podnieś go! Przecież ludzie go zadeptują! Nasza Antosia! No i teraz wszyscy stoją na tej altanie, wchodzą na nasze miejsca, wchodzą na nasz stolik. W ogóle tutaj kelner wyrzucił jedzenie, ludzie potem depczą. No organizacja słaba, ale zobaczmy, jaka jest jakość jedzenia. Stek jest normalny, sałatka normalna, makaroniki również normalne, napoje normalne, czyli jedzenie jest w porządku, jest po prostu przeciętne. Ej, serio, jakaś typiara położyła nam na stolik brudne naczynia. I to nie kelnerka, tylko jakaś obca typiara. No nie, no przepraszam bardzo, no rozczarowujące jest to miejsce. Ja bym tutaj pewnie, nie wiem, 2 minut nie spędziła, jakby tyle ludzi wokół mnie stało. Ale dla Julci fantastyczne jedzenie, bardzo jej smakuje, coś smacznego do sączenia. Leon ma takie same odczucia, ale umiarkowanie nieprzyjemny posiłek, czyli słuchajcie, dla takich zwykłych, niedoświadczonych simów jest to okej, ale dla takiego podniebienia, jakie ma Madzia, jedzenie było niedobre, plus kolejny minus, że znowu talerze kładą na nasz stolik. No cóż, restauracja Kwiecisty Widelec nie jest restauracją, a raczej bistrem, nieprzygotowanym na większą ilość klientów. Wystrój jest bardzo ładny, odpowiednio dobrany. Tytuł restauracji jak najbardziej pasuje do wystroju i bar jest przepiękny, chociaż niektóre fragmenty wystroju są niedopracowane, na przykład te wystające kwiatki tutaj, albo wystające elementy z dachu. Szkoda, że drzwi do kuchni nie zostały zablokowane i simowie po prostu przeszkadzają kucharzowi. I największy problem to jest bardzo mała przestrzeń dla klientów, którzy chcą dostać stolik. Zobaczcie, oni stoją dosłownie wszędzie. Nie! O nie! Widzowie, najgorzej. O nie, wygląda na to, że Madzia czymś się zatruła. O nie, to jest druga restauracja w naszej serii Kuchennych Rewolucji, gdzie Madzia się zatruła. To jest naprawdę tragedia. To na pewno wina jedzenia z restauracji. Madzia powinna natychmiast tam zadzwonić i powiadomić obsługę. <gasps> Rzeczywiście się zatruła. Zobaczcie, jak szybko jej spada pęcherz. Dobra, dzwonimy do nich, chociaż oni są tam obok, nie? Każde zgłoszenie zatrucia traktujemy bardzo poważnie. Proszę przyjąć 284 simoleony, to mało jak za nasze zdrowie. Radzimy pić dużo wody, jeszcze raz najmocniej przepraszamy, proszę nikomu o tym nie wspominać. Oj, wspomnimy, wspomnimy. Zatrułam się tutaj, choć miejsce piękne i urządzone ze smakiem i taktem, to niezorganizowane. Klienci wchodzą do kuchni i są wszędzie, 3 na 10. Dałabym większą ocenę z Madzią, ale z racji tego, że się zatruła, to naprawdę 3 na 10. Ale najpierw Madzia <laughs> musi iść do toalety publicznej. Pod Barbie to kolejny cel naszej kulinarnej podróży na dzisiaj. Wybrałam to dlatego, że Barbie, no to wiadomo, że małe dziewczynki. Bagno to chyba nawiązuje do naszej serii, kto ogląda, ten wie. I z tyłu nawet jest różowe podświetlenie.
Ta restauracja, nie wiem, czy to nie będzie moja ulubiona, zależy jeszcze jak jest w środku. Kasia 5487, kocham cię za ten wystrój, przynajmniej z zewnątrz, zaraz zobaczymy, jak jest w środku. Restauracja pod Barbie jest pomysłem samej Barbie. Po zerwaniu z Kenem postanowiła zająć czymś głowę i stworzyła swoją unikatową restaurację na wysokim poziomie. No dobrze, cieszmy się naszym posiłkiem i wejdźmy do środka. Różo, o jak pięknie! O matko Kasia, ty jesteś geniuszem. Od razu zamówmy stolik. Ej, szefowa sali wygląda jak prawdziwa szefowa. Ma ładnie dobrany strój, elegancki, ale kelnerka. Widzicie tą suknię balową, taką złoto-białą? No po prostu cudo. Wchodzimy i mamy przepiękny wystrój. Hall, idziemy dalej. Tu jest kuchnia. Są dwa stoliki w środku. Jest bar. Uuu, super. I są cudowne stoliki, fortepian jest. Są cudowne stoliki, takie na randki dwuosobowe tutaj. I tu jest toaleta. Kuchnia jest po prostu schludna, ale nie ma nic na ścianach. Trochę uderza, że tu nie ma żadnych takich jakby obrazów, ale za to jest radio, także jak na razie to jest super. I widać, że tutaj trzeba iść w strojach wyjściowych, bo zwróćcie uwagę na to, że wszyscy są w super sukniach. Ej, czekajcie, obsługa jest chyba niemiła. Widzicie, jak ona patrzy na Madzie? Co? Oj, widzieliście tą minę? Takie, co? Co chcesz? Dobra, już cię zapisuję. I chyba dostaliśmy ten stolik, tak, usiądź się razem. I znowu nie ma siedzenia dla małego dziecka. Ja rozumiem, że małe dzieci stricte nie mogą zamawiać w restauracji, ale powinno być jakieś siedzonko dla małego dziecka, jakby ktoś postanowił przyjść z nim. Także no smutek trochę, że Antosia... Ej, zobaczcie, jak wygląda szef kuchni. Uuu, bardzo różowo. Mega mi się to podoba. A różowe drinki, różowe dania. Wow, co się okazało? Że żaden z tych drinków nie jest drinkiem dla dziecka. Także Julcia może zamówić tylko wodę do picia. I to jest taki troszeczkę minusik. Dobra, zamówiliśmy sobie jedzenie. Przyszła pani kelnerka dosłownie natychmiast i zobaczcie na to, że my siedzimy tutaj w tym stoliku i patrzymy po prostu na ścianę. Trudne to czasy dla małych <laughs> dzieci w tych restauracjach. A i to jest jakieś przekleństwo, że oni zawsze na naszym stoliku kładą brudne naczynia. A tutaj właśnie Leon się bawi z Antosią i znowu to zrobiła, znowu położyła te naczynia u nas na stoliku. Jest jedna łazienka i teraz widzę właśnie minusik, że na tyle osób jedna łazienka to może być problem. I właśnie o tym <laughs> mówię, biedny Leon chciał skorzystać, jakaś baba weszła mu, bo patrzcie, nie? Bo patrzcie, tu jest ta ścianka, ale tu i tak wszystko widać. Prosi ich, żeby oni wyszli stąd, żeby on się mógł załatwić, a oni go nie słuchają.
O dobra, znowu próbuję się załatwić i to jest bardzo niezręczna sytuacja, ty chcesz się załatwić, a w środku ludzie obok ciebie dosłownie i słyszą wszystko, masakra. Ale fajny pomysł z barem. Ej, Julcia namalowała przepiękny obrazek, który sobie powiesimy, żeby patrzeć na niego. Jakoś normalna, normalna. Wszystkie dania są normalne. Podobają się znowu młodzieży. Zobaczymy, co na to Magda. Drink jej smakuje. O, wypiła jeden... Czajcie, jednym chlustem wypiła całego driniacza, dobra. Całe szczęście Antosia znalazła dla siebie miejsce, kanapę tutaj na poczekalni i teraz sobie śpi, bo jest zmęczona. O, jedzenie Madzi nie smakuje. O matko, jedzenie jej nie smakuje. Powiedziała, że okropne jedzenie. Będzie wszystko grało. Przepraszam bardzo, czemu wszyscy kładą swoje brudne naczynia na naszym stoliku, jak zwykle? Koniec z tym. Madzia, weź okrzycz tą babę, żeby nie zostawiała tu swoich brudnych szklanek, bo my prowadzimy kuchenne <laughs> rewolucję i sobie tego nie życzymy. No właśnie, kelnerka posprzątała.
Smurbs Mugna.
Ej, ona wyrzuca Madzi, że jest brzydko ubrana. I znowu umiarkowanie nieprzyjemny posiłek. Dobra, słuchajcie, udało nam się, zamówiliśmy drugą porcję. Po prostu Madzia zamówiła, że niby dla siebie, a Antosia sobie je teraz te naleśniki. Ta restauracja jest troszeczkę lepiej przystosowana do dzieci, ale za to ma koszmarną <laughs> toaletę z gotową traumą, że idzie skorzystać, a jacyś ludzie włażą ci po prostu do łazienki i na przykład płaczą w niej, kiedy ty próbujesz sobie skorzystać tuż obok. Ale za to tu jest świetny przykład dużej poczekalni, bo siedzimy tutaj już kilka godzin, jest 5 rano i zwróćcie uwagę, że tu jest duża poczekalnia i ci ludzie nie pakują nam się do środka, jeżeli nie mają stolika. Po prostu wszyscy czekają tutaj na swoją kolej, żeby dostać stolik i przejść dalej i to się super sprawdza. Cudny wystrój, brakuje obrazów bądź jakichkolwiek ozdób na ścianę. Piękny taras i elewacja, wszystko dopracowane i ze smakiem. Cudne miejsce wymagające dodatkowej toalety. Co najmniej jednej kelnerki. Oceniam 8 na 10 i polecam świetne miejsce. Pod Barbie polecam tą restaurację, chociaż nie jest ona przystosowana do mniejszych dzieci. Pomimo tego, że tu jest Barbie, więc wiecie, no księżniczki, kto się interesuje lalkami Barbie, księżniczkami? Małe dziewczynki, więc myślałam, że tu będzie coś bardziej dla małych dziewczynek. Oczywiście bagno się sprawdza, bo simowie do tego bagna wchodzą, co za głupki. No hejka, kochani, witam was po kilku godzinkach. Już wróciliśmy do domu, bo Antosia była w koszmarnym stanie. Do tej pory już obejrzeliśmy dwie restauracje, były one raczej średnie dla małych dzieci, a teraz czeka nas zupełnie nowe wyzwanie. Nowa restauracja do oceny. Czy tym razem będziemy mogli się tam bawić świetnie całą rodziną, nie tylko dorosłymi simami? Przekonajmy się. Niewiadoma chwila. Boże, co to jest? Ej, sorry, ale ta pani wygląda, jakby coś brała, plus jakby była taką typową babką z polskiej stołówki w szkole podstawowej. Drogi zlew, tani kibel Stoliki, gdzie są różne krzesła i brak światła w środku. Czy ja wiem, czy ja chcę tutaj zjeść? <laughs> Co to za dach w ogóle? Dwa stoliki. Nawet nie możemy kazać otworzyć okien, bo ich nie ma. Jest wino, jest woda. Dobra, no przetestujemy to. Jest nigiri z rozdymki, trochę się boję. To jest chyba restauracja, żeby umrzeć w niej. Ej, nie, czekaj, czemu oni są... Nie mów, że to jest restauracja, gdzie tak się chodzi. Przecież tu jest dziecko. Ej, nie wołamy tu nawet Antosi. My co, wysyłamy Julcie do domu, żeby ona po prostu na to nie patrzyła. Sorry, ale to jest za grube. Tu nie jest dla dzieci. Czekamy na swoje zamówienie <laughs> trzecią godzinę. Pomimo tego, że jesteśmy drugim stolikiem i pierwszy został obsłużony szybciej niż my. Ojej, oj, oj, to glugotanie w brzuchu nie brzmi dobrze. Nie wiadoma chwila. Co tu się w ogóle stało? A gniewna atmosfera i ubranie nieobowiązkowe. Z pozoru piękna restauracja. Co? Z pozoru piękna restauracja? Przepraszam bardzo. Lecz jej menu jest niebezpieczne. Polecam. My chyba tą z pozoru <laughs> piękną restaurację zamykamy bezpowrotnie. To okropne miejsce, haniebne miejsce. Najgorsza restauracja, w jakiej byłam. Dwa stoliki, długo się czeka. Nie do uratowania. Zamykam tę spelunę, nie polecam. To miejsce jest niesamowite i powinno sprostać naszym oczekiwaniom. Ulubieniec dzieci stworzony przez Wakower, Hania, czyli 8-letnia dziewczynka, postanowiła zrobić restaurację, którą dzieci uwielbiałyby. To idealna restauracja na ten odcinek i dla nas. Jej rodzice są milionerami i się zgodzili. W dzień otwarcia Hania była bardzo podekscytowana, ale też wtedy roztargniony kelner się pomylił i dał jej drinka, który był zatruty. Przypadek czy rozpoczęcie czegoś strasznego? O kurde, tego opisu się nie spodziewałam. Wejście jest w ogóle od tyłu. Aha, można, jakby przyjmowanie gości jest na dworzu. Widzę, że restauracja jest bardzo mała, bardzo ciasna. Czy da się w ogóle tutaj przejść między tymi stolikami? Mam nadzieję, że tak. I jak wchodzimy, to widzimy, że jest damska i męska toaleta. Na tak małą restaurację to jest spoko. Kucharzem jest tutaj Vlad. Ale są takie obrazki dla dzieci w pieski, w kotki. To jest cudowne. Serio, Vlad, ty tutaj pracujesz? Co się stało z twoim życiem? Chcesz nam o tym opowiedzieć? Wystrój kuchni jest cudowny. Jest dużo roślinek i jest dużo takich fajnych elementów. <laughs> Lewitujący kwiatek. Toalety są dosyć dziwne. Dobra, jest miejsce dla małych dzieci. Tutaj jest taka bawialnia, która jest umieszczona na dworzu, ale pod daszem. I można wejść na górę po drabinie. Czemu w restauracji dla dzieci Nie ma tego siedzenia dla dzieci, bo ja mam taką teorię, że po drabinie kelnerzy nie wniosą jedzenia. Jakiś chłop się <laughs> bawi zabawkami, trochę niepokojące. No ale przynajmniej wszyscy będą czekali na zewnątrz i nie będą w środku blokować i tak małej przestrzeni. Dzień dobry, ja proszę o konkretny stolik, ten na górze. Ej, co się tutaj dzieje? Ej, koleś ma problem, żeby rozdawać stoliki. Madzi również się nie podoba wystrój. Okropność. Zabierzcie to. Madzia nienawidzi wystrojów w stylu francuskiej wsi. Ej, widzowie, okazuje się, że niemożliwe jest wejść do góry. Nie można wejść do góry. W ogóle nie można wejść do góry, ale można coś zamówić. Ej, Madzia zamówiła, będąc na dole. To nie jest żaden żart. Patrzcie, nie można tu... Bo to jest zrobione poddasze i ono źle zrobione. Na dodatek okazuje się, że nie możemy zrezygnować z tego stolika, bo trzeba tam podejść, żeby zrezygnować, czyli tragedia. Wiecie co, ja usunęłam w ogóle to poddasze i teraz może uda nam się wejść na górę. No ale oczywiście małe dzieci na górę nie wejdą a małe dzieci po raz kolejny nie mają gdzie zjeść. Jedyny plus jest taki, że rzeczywiście są tu jakieś zabawki, którymi mogą się bawić. Ej, co się stało? Kurde, czemu to się... Aha, to jest jakiś wampir. Team wampir przyszedł do tej restauracji i tak długo czekał na stolik, że aż się spalił. Ogólnie tak jak myślałam, wszyscy, którzy zamówili cokolwiek na górze, a nie dostali dosłownie nic. Kurczę, no zmarnowany potencjał, widzowie. Nawet nie mamy szansy czegokolwiek spróbować. Dobra, zaczynamy kuchenne rewolucje. Na sam początek usuwamy tą tragiczną drabinkę. Powiększamy trochę przestrzeń. Wow, więc tak, na sam początek zmieniło się dużo. Usunęłam tą niepotrzebną górę, a w środku są super stoły i super łatwo do stolików dosuwa się te takie siedzenia dla maluszków. Każdy rodzic chce mieć oko na swoje dziecko. Dlatego to okno tutaj jest dosyć istotne, bo będą mogli sobie jeść i na przykład patrzeć, czy ich pociechy są całe i zdrowe przy okazji. No i teraz tutaj zrobię taką szybką dobudówkę. Tak to wygląda. I tu jest toaleta. Tu jest toaleta, gdzie są kibelki dla małych dzieci, są zlewy. A tu jest tak jakby toaleta dalsza dla simów, jak chcą skorzystać. I tu jest tajemny pokój. Miejscem do leżakowania dla maluszków. Zamiast towarzyskiej atmosfery dodałabym dziecięcą igraszkę. Dostaliśmy stolik i w końcu możemy to zrobić. Możemy wziąć dziecko do restauracji i posadzić je na miejscu, żeby siedziało z nami przy stoliku, aż sama Antosia jest w szoku. I teraz jak Antosia siedzi, to mamy dwie opcje. Albo możemy kliknąć sobie tutaj i na przykład dać jej jakieś jedzenie. I normalnie możemy zamówić coś do stolika i zamówić porcję, którą jej przekażemy na to siedzenie. O, Antosia dostała właśnie mleko.
No i to jest idealne miejsce dla dzieci, gdzie mogą sobie zjeść, mogą się bawić albo wyrzucić <laughs> jedzenie na podłogę. Żadna z restauracji nie była przystosowana do spędzenia tam czasu z dziećmi. Już lepiej zrobić piknik, ale mam nadzieję, że kiedyś taką spotkam. Więcej restauracji z dziećmi! Tego potrzebujemy. Z tej strony Pia i Madzia Gessler. Żegnam się z wami i zapraszam was na Instant Gaming, gdzie możecie sobie kupić rozszerzenia do Simsów różne na super promocjach, które wam się na pewno opłacą. Linka macie w opisie. Hejka, do zobaczenia i zostawcie łapkę w górę, bo już na kolejne 5000 łapek w górę nagrywam wam kuchenne rewolucje.